Dzień dobry kochani, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z serii Poznaj swojego patrona. Tym razem z nami jest sługa Boży ojciec Wenanty Katarzyniec. Niezwykła codzienność, tak podsumował jego życie między innymi ojciec Maksymilian Maria Kolbe. Ojciec Wenanty urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku we wsi Obydów, niedaleko Lwowa. To jest teren oczywiście dzisiejszej Ukrainy. Pochodził z bardzo ubogiej, ale bogobojnej rodziny. Na chrzcie świętym otrzymał imię Józef. Jak zeznawał jego proboszcz, od wczesnych lat był dla rodziców pociechą. Zawsze posłuszny i pracowity, przy tym pobożny i skromny. Pasąc krowy odmawiał różaniec, śpiewał nabożne pieśni. Przy okazji opowiadał o Bogu swoim rówieśnikom, apostołował wśród nich. Bardzo często służył do mszy świętej, a ulubioną zabawą chłopca, wyobraźcie sobie, było odprawianie nabożeństwa, coś na wzór właśnie mszy świętej przy domowym ołtarzyku. W tysiąc dziewięćset siódmym roku zapukał do klasztoru Franciszkanów we Lwowie i poprosił o przyjęcie. Przełożony odesłał go jednak, mówiąc, że najpierw ma skończyć szkołę średnią oraz nauczyć się łaciny. I po roku Wenanty wrócił ze świadectwem oraz z łaciną. Warto wiedzieć, że jego rodzice próbowali zatrzymać chłopca w świecie, tym bardziej, że przed uzdolnionym młodzieńcem stała kariera pedagogiczna. On jednak powiedział rodzicom wprost: pieniędzy mi nie potrzeba, a na stanowisku w świecie bym się zepsuł. Tak więc i poszedł za głosem swojego powołania. W tysiąc dziewięćset ósmym roku otrzymał we Lwowie habit zakonny oraz zmienił imię właśnie na Wenanty. Prawdą jest, że całym swoim sercem pokochał zakon franciszkański i z całych swoich sił starał się wprowadzać ideę tego zakonu w swoje życie codzienne. Konsekwentnie to realizował. Postanowił sobie, że będzie się strzegł choćby najmniejszego grzechu, nawet za cenę śmierci. Ojciec Wenanty umiłował ubóstwo, umartwienie. Podjął się też ślubu abstynencji od wódki, lecz w praktyce nie pił żadnego alkoholu. We wspólnocie był nadzwyczaj uczynny, też bardzo dążył do zgody. Wiele świadectw potwierdza, że bardzo wiernie odnosił się do wszelkich przepisów zakonnych. Studia filozoficzno-teologiczne odbywał w Krakowie w seminarium zakonnym. Przodował w nauce, ale nigdy nie było u niego widać czegoś takiego, takiej dumy, nigdy się nie wywyższał, nie czuł się lepszy wobec innych. Posiadał też zdolność uczenia, przekazywania wiedzy. Potrafił kolegom najtrudniejsze zagadnienia, najtrudniejsze rzeczy przekazywać w taki sposób, że nagle stawało się to po prostu bardzo łatwe. Wiele osób też mówiło, że prowadzenie rozmów, różnych dyskusji z ojcem Wenantym uszlachetniało i poszerzało horyzonty. To nie były takie zwykłe rozmowy. W tysiąc dziewięćset czternastym roku otrzymał święcenia kapłańskie. Do rodziców napisał tak: oby mnie przyjął jak najgodniej, proście ze mną Boga o to, żebym, jeśli mam zostać kapłanem, był dobrym i świętobliwym kapłanem. Jak tylko wybuchła pierwsza wojna światowa, stał się aniołem pocieszycielem dla rodaków. A jako kapłan ojciec Wenanty okazał się świetnym kaznodzieją, bardzo dobrym spowiednikiem i świetnym wychowawcą dzieci. Miał mnóstwo roboty, był bardzo pracowity, uczył młodzież zakonną, godzinami spowiadał. W ogóle ludzie potem mówili, że czuli, jakby właśnie spowiadali się u świętego. Czytałam świadectwa, zapamiętałam szczególnie jednej pani, że ogarniał ją potem taki niezwykły spokój. Do tego ojciec Wenanty też udzielał się przy chorych i jeszcze do tego wszystkiego pisał poczytne artykuły do Gazety Kościelnej. Jak tylko właśnie zobaczono, że te artykuły są tak poczytne, że ludzie tego potrzebują i tym się interesują, to jeszcze więcej proszono, żeby ojciec Wenanty pisał, także on miał tej pracy naprawdę, naprawdę bardzo dużo. I jeszcze co najlepsze, w tamtym czasie też studiował. Warto wiedzieć, że ojciec Wenanty przyjaźnił się też z ojcem Maksymilianem Kolbe, byli sobie bardzo bliscy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zapadł na zdrowiu, jednak jak czuł się choć troszkę lepiej, dalej godzinami spowiadał. Pod koniec tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dostał silnego krwotoku gruźliczego, jednak we wszystkim zgadzał się całkowicie z wolą Bożą. Przełożony zeznawał, że podczas całej choroby nigdy nie zauważył, żeby ojciec Wenanty się niecierpliwił, jakoś skarżył, ani nawet żeby był jakoś przygnębiony, chociaż gorączka bardzo go trawiła, miał bardzo wysoką gorączkę. Ojciec Wenanty zmarł ostatniego dnia marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Ojciec Maksymilian Kolbe wskazywał, co było istotą świętości właśnie ojca Wenantego. Nie silił się na czyny nadzwyczajne, lecz zwyczajne wykonywał w sposób nadzwyczajny. Życie świadectwo ojca Wenantego pokazuje, że żeby być świętym, nie trzeba dokonać czegoś takiego wielkiego, takiego niezwykłego, spektakularnego. Chodzi o to, żeby nasze powołanie wykonywać sercem na sto procent. Ojciec Wenanty swoje życie poświęcił Bogu i ludziom, oddał siebie w całości. Czyli przesłanie dla nas. Zwyczajne rzeczy w nadzwyczajny sposób. Ze wszystkim zgadzać się z wolą Bożą i iść do przodu, ufać. Dziękuję Wam, kochani, za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na kolejne materiały. Czekajcie, bo już wkrótce kolejne będą. Ja cały czas przygotowuję dla Was nowe odcinki. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że powiększa się grono odbiorców. Dziękuję Wam za każde wyświetlenie, za komentarze, za lajki, za to, że jesteście ze mną też na Instagramie, oglądacie rolki, zapisujecie je. To jest naprawdę dla mnie bardzo miłe. Cieszę się, że korzystacie z tych treści, które dla Was tworzę. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam pięknego dnia. Z Bogiem.